Witam. W radiokomunikacji również bardzo ważną rzeczą jest czułość odbiornika, czyli w skrócie możliwość odbierania bardzo słabych sygnałów z taką jakością, abyśmy mogli zrozumieć, co do nas mówi korespondent. Im czulszy odbiornik, tym z większej odległości usłyszymy naszego korespondenta. Różne firmy różnie podają czułość odbiornika, ale z reguły jest ona podawana w mikrowoltach. Na przykładzie Inteka M siedemset sześćdziesiąt plus sprawdzę, jaką ma czułość dany odbiornik. Większość firm podaje czułość odbiornika przy zniekształceniach S I N A T dwadzieścia decybeli, czyli należałoby zmieniać sygnał na wejściu odbiornika do momentu, aż uzyskamy zniekształcenia na poziomie dwudziestu decybeli. Czyli czułość odbiornika w danym modelu radiotelefonu na poziomie zero przecinek osiem dziesiątych mikrowolta przy zniekształceniach S I N A T w granicach dwudziestu decybeli. Tak słychać sygnał z głośnika radiotelefonu C B przy zniekształceniach S I N A T na poziomie dwudziestu decybeli. A teraz zmniejszę sygnał i ustawię poziom około dziesięciu decybeli.
Jest w tej chwili około dziesięć decybeli. Czyli słychać w głośniku, że szum już jest znacznie większy niż sygnał użyteczny. Dobrej klasy radiotelefony C B mają czułość odbiornika na poziomie pięciu dziesiątych mikrowolta. Przy dobrym, czułym odbiorniku mamy możliwość rozmowy na dużo większe odległości.